Jak działa biokominek? Pokażę Wam na modelu 900 na 400 Slim. Tu akurat jest w zabudowie. Taki sam model też możecie po prostu powiesić na ścianie. Ściągam szybkę, bo akurat to jest to model z szybą. Pamiętajcie, nalewamy zawsze najlepiej z pojemnika, z lejkiem, rozlewamy po całej długości palnika. Nie nalewamy jak gorące, nie nalewamy jak się pali. Ja zrobiłem to wcześniej, żeby już nie trwało to zbyt długo. Montuję szybkę z powrotem. Jak widać, montaż jest banalny. No i odpalam. Najlepiej długą zapalarką. Zobaczcie. Prawdziwy ogień, który możecie mieć nawet w bloku. Dogrzeje pomieszczenie, jak chłodniejsze dni. No i wyjątkowy klimat przy drinku, przy książce. Właśnie tak działają biokominki. Chcecie wyjść z mieszkania? Zagasicie w jedną sekundę. Gotowe. Ten model, inne modele znajdziecie na mojej stronie, na moim sklepie, na biokominkigmt.pl.